Witajcie! Dziś chcemy podzielić się z Wami wyjątkowym przesłaniem. W centrum naszego dzisiejszego spotkania znajdzie się kazanie świętego Jana Vianneya, proboszcza z Ars, które dotyka tematu odkładania pokuty i nawrócenia na później. Tytuł naszego filmu nie jest przypadkowy. Pragniemy, aby słowa tego wielkiego świętego dotarły do waszych serc i skłoniły do refleksji nad własnym życiem. Czy jest coś, z czym walczysz? Czy odkładasz ważne decyzje na później, myśląc, że zawsze będzie jeszcze czas? Zapraszamy do uważnego wysłuchania kazania, które może stać się punktem zwrotnym w waszym życiu.
Zaprawdę, bracia, jaka to wielka nędza i jakie upokorzenie, że poczynamy się w grzechu pierworodnym, że przychodzimy na świat jako dzieci przekleństwa. Dużo większą jednak hańbą jest żyć w grzechu, a już szczytem nieszczęścia jest w nim umrzeć. Grzechu pierworodnego uniknąć nie możemy. Grzechów uczynkowych jednak możemy się ustrzec. Możemy też z pomocą łaski Bożej z nich powstać. Dlaczego trwacie w grzechu, który naraża was na wieczne nieszczęście? A przecież każdy powinien się bać tej groźby Jezusa, że kiedyś grzesznik będzie go szukał, ale nie znajdzie i umrze w swoim grzechu. Dobrze mówi Duch Święty, że występni się błąkają, że ich serca i umysły są ślepe, że sami siebie gubią. Odkładają oni nawrócenie na później i mimo grzechów, w jakich tkwią, spodziewają się szczęśliwej śmierci. Żebyście mogli lepiej poznać szkodliwość tego zaślepienia, wykażę wam dziś. Po pierwsze, że człowiek nawraca się tym trudniej, im dłużej trwa w złych nałogach, i po drugie, że im dłużej gardzimy łaską Bożą, tym bardziej Bóg się od nas oddala i wskutek tego stajemy się coraz słabsi, a duch piekielny trzyma nas coraz mocniej w swojej niewoli. Jak mógłbym o śmierci chrześcijanina, chrześcijanina, który doświadczył, jak słodko jest miłować Boga, który wie, jak wspaniałe dobra przygotował Jezus Chrystus tym, którzy boją się grzechu, jak mógłbym o takiej śmierci mówić, że jest nieszczęściem? W ten sposób można by mówić do pogan, którzy nie znają Boga i nie wiedzą nic o nagrodzie, jaką On przygotował dla swoich ukochanych dzieci. Jak ślepy jest człowiek, który pozbawia się tak wielkich dóbr i sprowadza na siebie straszne nieszczęścia. A przecież widzimy ludzi, którzy żyją źle, którzy gardzą łaskami Bożymi, którzy nie zważają na wyrzuty sumienia i nie chcą naśladować pięknych przykładów. Wydaje im się, że Bóg przygarnie ich do siebie w każdej chwili, kiedy tylko do Niego wrócą. Nie wiedzą, że tymczasem diabeł szykuje dla nich miejsce w piekle. Pismo Święte w wielu miejscach napomina, żeby z grzechów powstawać jak najprędzej. Odnosi się do tego wiele gróźb, porównań, figur, przypowieści i przykładów.
U świętego Jana Ewangelisty czytamy: chodźcie, póki światłość macie, żeby was ciemności nie ogarnęły. Kto w ciemności chodzi, nie wie, kędy idzie. A na innym miejscu upomina nas Jezus: patrzcie, czuwajcie, a módlcie się, bo nie wiecie, kiedy czas będzie. Módlcie się zawsze, żeby wysłużyć sobie pomoc do walki z potężnymi i przebiegłymi wrogami. Jezus przypomina nam, że śmierć przyjdzie jak złodziej. Gdyby gospodarz wiedział, kiedy opryszek napadnie na jego dom, czuwałby i stawiłby opór. Przeto i wy bądźcie gotowi, bo której godziny Syn Człowieczy przyjdzie, nie wiecie. Swoje przyjście na sąd porównuje Jezus do błyskawicy. Albowiem jako błyskawica wychodzi od wschodu słońca i ukazuje się aż na zachodzie, tak będzie i przyjście Syna Człowieczego. Dziś człowiek pełen jest życia i zdrowia, głowę ma zajętą tysiącem projektów. Jutro ludzie opłakują jego zgon. Nie wiedział, po co żył, jaki był jego cel ostateczny, umarł w zaślepieniu. Jakie miał życie, taką ma śmierć. Pewien chory skąpiec kazał sobie przynieść skrzynkę złota, które było mu Bogiem. Chciał je liczyć, ale nie miał już na tyle siły. Położył na nim tylko rękę i tak umarł. Innemu skąpcowi spowiednik pokazał wizerunek ukrzyżowanego i namawiał go do skruchy. A ten na to, gdyby ten Chrystus był ze złota, to by się opłaciło. Z tego przykładu widać, jak za złym życiem idzie zwykle nieszczęśliwa śmierć. Przypowieść o pannach mądrych i głupich zawiera tę samą przestrogę. Mądre, które weszły na gody, wyobrażają dobrych chrześcijan, którzy zawsze są gotowi odpowiedzieć na głos Boga. Głupie, złych, którzy swoje nawrócenie odkładają na potem, którzy nie spełniają dobrych uczynków. I nagle puka śmierć. Chrystus wzywa ich przed sąd, żeby zdali rachunek ze swojego życia. W tej przerażającej chwili chcieliby uporządkować swoje sumienie, ale to już niemożliwe. Widzą przed sobą piekło, ale widzą też niebieskie królestwo, które utracili. Czyż nie wydaje się wam, moi drodzy, że to największa strata, jaką może ponieść człowiek? Gdybyście wiedzieli, jak łatwo i przyjemnie jest spełniać wolę Boga, to byście na to nie czekali. Ale im dłużej tkwicie w grzechu, tym trudniej jest się nawrócić. Piekielne zasady, którym poddajecie się, czynią was coraz słabszymi, a Bóg daje wam coraz mniej pomocy. Tak samo jak pogan, żyjących poza łaską Bożą, prowadzi was na bezdroża piekielne. Ktokolwiek czyni zło, nienawidzi światłości i nie przychodzi do światłości, aby uczynki jego nie były potępione.
O, kiedybyście się na to zdecydowali, moi drodzy, jakżebyście byli szczęśliwi, jakżebyście krocząc drogą ewangeliczną, byli wdzięczni za wspaniałe dobra, jakie wam przygotował Bóg. Tyle razy prosił mnie o to Bóg, abym wam przypomniał wasz obowiązek, ale do tej pory nie miałem odwagi tego uczynić. Wreszcie w tę noc natchnęło mnie światło Boże i oto spełniam swoje zobowiązanie. A wy, moi drodzy, nie przerywajcie przemówienia, które będziecie dzisiaj słuchać, a Bóg was obdarzy wielkimi łaskami. Wielokrotnie mówiłem wam już o tym, ale wy nie słuchaliście, lecz odwracaliście się od mnie. Dzisiaj jednak Bóg przemówił do waszych serc, dzisiaj odkrył wam swoje miłosierdzie, dzisiaj pokazał wam, jak wielką szkodę wyrządzacie sobie samym. Uświadomcie sobie, moi drodzy, co czynicie i wiedzcie, że nie dla mnie, ale dla was samych mówię. Wszystkie łaski, którymi was obdarzam, wszystkie modlitwy, jakie wznoszę za was, nic wam nie pomogą, jeśli sami się nie nawrócicie. Chrystus tak mówi wam przez moje usta, jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. Na was zależy, moi drodzy, czy mądrze przeżyjecie ten czas próby, czy też potem będziecie w niekończącej się męce rozpamiętywać swój błąd. Wszystkie chwile, które przepadną bezpowrotnie, będą was wtedy nękać aż do końca wieków. Szatan, wasz najgroźniejszy wróg, w tę noc odsłania wam swoje plany, w tej chwili obiecuje wam wyobraźnię, potem jednak wyobcowuje was od Boga, pozbawia was łaski, a na koniec wskazuje wam miejsce, jakie sobie dla was przygotował. Pamiętajcie, moi drodzy, że ta przemowa będzie waszą ostatnią deską ratunku. Jeśli po nią nie sięgniecie, to wasz los będzie straszny. Jakież nieszczęście czeka na człowieka, który się do tego stopnia zgubił. Ale jeszcze jest dla was nadzieja. Jezus Chrystus wzywa was, abyście powrócili do Niego, obiecuje wam przebaczenie i wieczne szczęście. Wzywa was przez moje usta, oto teraz możecie się nawrócić, a Bóg was przyjmie do swojego królestwa. Niech Duch Święty zmiękczy wasze serca, niech otworzy wasze umysły, niech przemówi do waszego sumienia. Oto Jezus Chrystus wzywa was, abyście się nawrócili. Jeśli Go posłuchacie, to wasze grzechy zostaną wam przebaczone, a wy zaczniecie nowe życie. Jeśli jednak Go odrzucicie, to wasze nieszczęście będzie pełne i wieczne.
Pamiętajcie, moi drodzy, że Bóg was miłuje, że chce was zbawić, że czeka na wasz powrót. Nie odkładajcie więc tej ważnej decyzji. Jezus Chrystus wzywa was dzisiaj, w tej chwili, abyście się nawrócili i uwierzyli w Ewangelię. Nie odwlekajcie tego na później, bo może być za późno. Pamiętajcie, że wasze życie jest krótkie, że śmierć może nadejść w każdej chwili, że potem będziecie już tylko patrzeć na swoje grzechy, nie mogąc ich już naprawić. Nie dajcie się zwieść złemu duchowi, który was kusi. Nie pozwólcie sobie wmówić, że macie jeszcze dużo czasu, że możecie się jeszcze bawić. Wszystko to są kłamstwa szatana, który chce was zgubić. Nie dajcie się mu, nie dajcie sobie wmówić, że jesteście bez winy, że nie macie nic na sumieniu. Pamiętajcie, że każdy z was jest grzesznikiem, że każdy z was potrzebuje zbawienia, że każdy z was musi się nawrócić. Nie bądźcie głupi, nie bądźcie ślepi, nie bądźcie tchórzliwi. Oto teraz Jezus Chrystus wzywa was, abyście się nawrócili, abyście uwierzyli w Ewangelię, abyście przyjęli Jego miłość i przebaczenie. Nie zwlekajcie z tym dłużej, bo może być za późno. Nie czekajcie na lepszą okazję, bo może jej już nie być. Oto teraz jest wasza szansa, wasza jedyna szansa, wasza ostatnia szansa. Weźcie ją więc, zanim będzie za późno. Amen.
Dziękujemy, że byliście z nami i wysłuchaliście tego ważnego przesłania. Jeśli film ten dotknął waszych serc i skłonił do refleksji, prosimy o polubienie i udostępnienie go, abyśmy mogli dotrzeć do coraz większej liczby osób. Zachęcamy także do subskrybowania naszego kanału, aby nie przegapić kolejnych inspirujących treści. Pamiętajcie, aby nie odkładać nawrócenia na później. Dzięki waszej decyzji zmienicie swoje życie na lepsze. Bądźcie błogosławieni i do zobaczenia w kolejnym filmie.